W Lost Ark budowanie swojej postaci składa się na kilka rzeczy. Dobry ekwipunek, czyli biżuteria oraz wasza zbroja, odpowiedni skill set oraz dodatkowe pasywne umiejętności, które znacznie wzmacniają waszą postać. Dziś pogadamy o engravingach. Są one jedną z najważniejszych właściwie elementów w grze, które w odpowiednim połączeniu są w stanie odblokować dodatkowe wzmocnienia dla waszej postaci. Dzielą się na dwie kategorie: Class Bonus i Combat Bonus. Możecie je zobaczyć w oknie pod Engravings Effects pod Alt plus I. Każdy z engravingów posiada trzy poziomy i działa tylko w momencie, gdy niebieskie kryształki, nodes, mają pełny poziom na pasku. Engravingi mogą mieć pozytywne efekty, jak i negatywne, a te przedmioty dadzą Wam możliwość wypełnienia paska. Biżuteria. Każda z nich może posiadać jakiś efekt oraz ilość nodes do wybranego engravingu. Im wyższy tier, tym więcej nodes. Imprints. To są takie, można by rzec, bezpośrednie engravingi, które można założyć w panelu waszej postaci. Maksymalnie dwa sloty. Do odblokowania potrzebujecie specjalnych książek, które należy przeczytać dwadzieścia razy, by móc skoczyć na wyższy poziom. Common, Rare, Epic, Legendary, Relic. Księgi i torby, skrzynie możecie zdobywać w trakcie wykonywania misji i aktywności. Pierwsze torby możecie łatwo zdobyć, wykonując zadania poboczne oraz podejmując się wyzwań na kolejnych poziomach, na przykład wieży. Handel nimi również występuje w markecie za złoto, jednak te najcenniejsze księgi są bardzo drogie. Ability Stones. To są te kamyczki, które posiadają dwie dodatnie cechy oraz jedną negatywną. Kamienie te wytwarza się w procesie tak zwanego facingu. Nieobrobiony kamień należy poddać obróbce u specjalnego N P C-ta. To taki wielki niebieski kryształ na mapie w mieście. Mogą one posiadać aż do dziesięciu nodes w zależności od użytego kamienia. Bierzecie młoteczek i wykuwacie wasze notesy. Przy każdym macie procent szansy na to, że ten note wejdzie lub nie. Muszę Was tutaj uprzedzić, gdyż procenty w tej grze nie zawsze są na Waszą korzyść. W każdym razie przy każdym sukcesie szansa na powodzenie maleje o dziesięć procent, gdy się nie powiedzie, to szansa wzrasta też o dziesięć procent. Maksymalna wartość to siedemdziesiąt pięć procent, minimalna dwadzieścia pięć procent. Niektóre kamienie oferują również dodatkowy bonus za ilość zebranych pozytywnych notes w sumie. Strategia na to jest w miarę prosta. W momencie, gdy posiadamy wysoką wartość procentową, klikamy w ten engraving, który nam najbardziej zależy, a jak niski, to w ten negatywny. W każdym razie uważajcie, bo jak wspomniałam wyżej, niestety te procenty to tylko sprawa umowna i czasem można się nieźle przejechać nawet na trzydziestu pięciu procentach w negatywny bonus. A tutaj przykład.
Pyk.
No. No. No!
No.
No co jest? Jakie to jest durne, to jest takie durne. Filmik krótki, ale mam nadzieję, że bardzo treściwy i wyjaśniający w sposób prosty właśnie te engravingi. Oczywiście wszystko zależy od tego, jakie buildy posiadacie na waszej postaci. Jeżeli nie jesteście pewni, jakich engravingów powinniście używać, w jaki sposób, w sensie które bonusy i tak dalej, no to ja odsyłam Was tutaj do super strony, która nazywa się Maxroll, w której znajdziecie właściwie buildy na każdą klasę i podklasę. Jak coś, to oczywiście piszcie, komentujcie, wpadajcie na streamy z Lost Arka na Twitchu. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!